<laughs> I ten człowiek, który się tu zrespił i tak popatrzył i tak what the fuck.
Ej, panie. I teraz zrobię coś takiego, o.
Jeps.
O Jezu, ty będziesz jeps, a ja strzeliłem w tym samym momencie. <laughs> Rozumiesz? To będzie przerywnik, jeps.
Yes, yes, yes.
Tom?
No nie działa.
Jest! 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 Drugi!
Właśnie. Super!
Ja panu pomogę. Ło! Nie.
Co pan wskoczył na niego?
<laughs> Wskoczyło moje ciało. Perfect landing jeden na osiem. Nie, nie, nie.
Eee, aha.
Eee, <laughs> to nie wiem.
Co się stało? Coś w B, przejmują B, widzę.
B tam coś było, ale... Się... Helikopter. Dawaj, panie. O kurwa.
Rozrzyj.
Panie, perfect landing. Panie, wsiadaj teraz pan do mnie. Du, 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 du. O! Nie!